Obywatele powiatu wolsztyńskiego. Ćwierć wieku czekaliśmy, by dzisiaj w odrodzonym powiecie zamanifestować, że jesteśmy godnymi spadkobiercami dorobku czteroletniego Sejmu zwanego Wielkim. Stojąc przed pomnikiem wzniesionym dla upamiętnienia wiekopomnego czynu naszych praojców, pochylmy czoła w głębokiej zadumie nad wydarzeniami, które dwa wieki temu miały miejsce i zaowocowały uchwaleniem w dniu 3 maja 1791 roku Konstytucji pierwszej w Europie. Polska przedrozbiorowa była po Rosji drugim co do wielkości państwem w Europie. Była jednak słaba pod względem ekonomicznym, politycznym i militarnym. Wśród światłej części społeczeństwa, wychowanków szkoły rycerskiej, szkół Komisji Edukacji Narodowej, Kuźnicy i klubów demokratycznych dojrzała myśl ratowania Polski poprzez przeprowadzenie odpowiednich reform. Po raz pierwszy poszukano ratunku we własnym społeczeństwie, a nie u obcych. Czas po temu był sprzyjający. Rosja była zajęta podbojami nad Morzem Czarnym, Austria przejawiała bierność, udało się zablokować porozumienie między Prusami a Rosją. Anglia prowadziła wówczas korzystną dla nas politykę. Zwołany wówczas Sejm Wielki pracował nad zmianą systemu państwowego, wprowadzał reformy, na które czekali już Andrzej Frycz Modrzewski i ksiądz Piotr Skarga. Opracowano nowoczesny podział władzy wynikający z filozofii Monteskiusza i pięknych haseł rewolucji francuskiej: wolność, równość, braterstwo. Przeprowadzona reforma skarbu miała zapewnić finanse na utrzymanie stałej 100-tysięcznej armii. Zniesiono osławione liberum veto, ową źrenicę szlacheckiej wolności oraz poprzez wprowadzenie zasad dziedziczności tronu uniknąć wolnej elekcji i związanych z tym wszelkich negatywnych skutków. Zorganizowana przez przedstawicieli ponad 100 miast czarna procesja przyspieszyła pracę nad ustawą o miastach. Szli bez krzyków i tumultu, w milczeniu i powadze, a swe żądania mieli spisane. Weszły one w większości w ustawę o miastach. Powstał prawnie stan trzeci, choć nie tak liczny i silny jak na zachodzie Europy. Autorzy konstytucji chcieli pojęcie ojczyzny przenieść na cały naród, a nie jak dotychczas ograniczało się ono do narodu szlacheckiego. Stąd sprawę chłopską tylko zaznaczono, jednak z myślą o dalszych jej regulacjach. Zerwano z tradycją instrukcji sejmików, które ograniczały samodzielność posłów. Każdy poseł miał być odtąd przedstawicielem całego narodu i jego opinia nie mogła być niczym ograniczona.
Tymczasem nad Sejmem Wielkim zaczęły gromadzić się czarne chmury. Znakomita wówczas dyplomacja rosyjska doprowadziła do całkowitej zmiany sytuacji politycznej w tej części Europy. W końcu kwietnia los Polski był już przesądzony. Pokój w Europie, zachowany kosztem państwa polskiego, którego wymazanie z mapy Europy cicho zaakceptowano. Do uchwalenia konstytucji pozostało już tylko kilka dni. Ustawa rządowa rodziła się niemal w konspiracji i znana była tylko autorom i wtajemniczonym. Celem osłabienia magnackiej opozycji posłużono się podstępem. Mianowicie sesję zwołano zaraz na pierwszy dzień po przerwie wielkanocnej. Powiadomieni o tym wcześniej zwolennicy konstytucji gremialnie zjawili się na sali obrad w dniu 3 maja 1791 roku. Po otwarciu sesji na sali zapadła cisza. W ogromnym napięciu oczekiwano, gdyż ogół nie znał treści konstytucji. I w tę ciszę padają pierwsze słowa wstępu do konstytucji. Wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony. Odczytanie tekstu konstytucji przyjęto entuzjastycznie. Wiwaty na sali i galerii zagłuszyły nielicznych oponentów. W radosnym pochodzie, niosąc króla Stanisława Poniatowskiego i marszałka Stanisława Małachowskiego na ramionach, udano się do pobliskiej katedry, by tam odśpiewać Te Deum Laudamus, Ciebie Boże chwalimy. Jeszcze w maju wkroczyły wojska rosyjskie i targowiczanie. Nieliczne wojsko polskie biło się dzielnie. Odniesiono zwycięstwa pod Dubienką i Zieleńcami. Wówczas ustanowiono najwyższe wojskowe odznaczenie Virtuti Militari. Pierwsi otrzymali je książę Józef Poniatowski i Tadeusz Kościuszko. Szybko po sobie następują rozbiory Polski. Jedyny przypadek zbrojnego oporu stawił wkraczającym żołnierzom pruskim kapitan Więckowski na czele z 60 żołnierzami, broniąc Kargowej. Śmierć jego i kilku żołnierzy upamiętniają tablice w kościele w Kopanicy i na ratuszu w Kargowej. Rola Konstytucji 3 maja w kształtowaniu świadomości historycznej i narodowej była ogromna. Jej rocznice, obchodzone pod zaborami i wśród Polaków rozproszonych po całym świecie, łączyły myśli i serca rodaków. Jej ducha znajdziemy we wszystkich powstaniach narodowych, a z chwilą uzyskania niepodległości dzień 3 maja uznano za święto narodowe.
Konstytucja 3 maja stworzyła nieznany dotychczas w Europie model państwa prawa i obywatelskich wolności. Taka wizja i dziś nam przyświeca. Głosiła ona wartości, które po 200 latach okazały się trwałe i nadrzędne we współczesnym świecie. Dziękuję.
Tędy przechodzić mają. Szczęśliwi narodu wodze, co nowy rząd składają. Weźmy weselne szaty, dzień do kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, proszę nucić tę pieśń wraz z nami. A żeby wnuki wasze śpiewały ją wraz z nami. Weźmy weselne szaty, dzień do kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony. Miasta, wioski szczęśliwe, wstawajcie, słońce wschodzi. Niebo zdało się tkliwe i ludzi z ludźmi godzi. Weźmy weselne szaty, dzień do kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony. Żołnierz kraju obroną miastaśmy podźwignęli. Już nad naszą koroną krwi nie będziemy leli. Weźmy weselne szaty, dzień do kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony. Weźmy weselne szaty, dzień do kraju święcony. Jakże ten król nasz bogaty, skarb jego serc miliony.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność, wolność przywróciła. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za swych braci, braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba, nieba żywot dały. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Witaj maj, witaj maj, trzeci maj. Witaj majowe naszej polskiej świeć krainie, czcimy cię piosenką, pamięć twoja nie zaginie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. 3 maja zorzo, my swoimi promieniami pójdziemy w jasność i ty orle biały z nami. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj.
Podróż twoja dla mnie miła, lepsza przyjaźń domu była. Kochali się na swe życie, szanowali należycie. Kochali się na swe życie, szanowali należycie. Podróż twoja dla mnie miła, lepsza w domu przyjaźń była. A kiedy odjeżdżasz, Boże, Boże zdrów, o naszej przyjaźni dobrze mów. Wspomnij sobie o tych, co cię kochali i o tym odjeździe szczerze płakali. A kiedy odjeżdżasz, Boże, Boże zdrów, o naszej przyjaźni dobrze mów. Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za Walczyć wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, żeś mi była droga. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, żeś mi była droga. Po cóż tam dziewczę, zobaczymy się w niebie.
Szanowni Państwo, kończąc dzisiejszą uroczystość,